Jak importować faktury sprzedaży w procedurze O S S w Rachmistrzu i Rewizorze G T? Jeśli w programie prowadzisz ewidencję V A T O S S, a faktury sprzedaży w procedurze One Stop Shop wystawiane są w subiekcie, to z łatwością zaimportujesz je do księgowości, zarówno przy pracy na jednym podmiocie, jak i komunikacji za pośrednictwem plików E D I plus plus. Jedyne, czego potrzebujesz, to odpowiedni schemat importu do V A T O S S. Przejdź do modułu Ewidencje pomocnicze, schematy importu i dekretacji, a następnie kliknij Dodaj, schemat dla dokumentów z podmiotu i plików komunikacji. Wprowadź nazwę i wybierz typ dokumentu F S Faktura sprzedaży. W sekcji kryteriów wyboru w polu typ transakcji V A T wskaż wewnątrzwspólnotową sprzedaż towarów na odległość O S S. Pamiętaj, że schematy dla danego typu dokumentu muszą być jednoznacznie rozgraniczone pod względem kategorii. Jeśli więc posiadasz już schemat dla faktur sprzedaży, zadbaj o odpowiednie oznaczenie obu schematów odrębnymi kategoriami. Jeśli chcesz importować wyłącznie do ewidencji V A T O S S, odznacz import do księgi, a następnie przejdź do zakładki V A T O S S i zaznacz import. Wybierz ewidencję O S S, do której importowane będą faktury z subiekta. Wskaż i zweryfikuj daty oraz miesiąc naliczenia. Ustaw ewentualne uzupełnianie opisu oraz informacji dodatkowych, a następnie zapisz schemat. Teraz możesz przystąpić do importu faktury. Kliknij w import, a następnie wybierz źródło dokumentu, podmiot lub plik komunikacji. Kliknij dalej i znów dalej. Zaznacz dokument lub dokumenty, które chcesz zaimportować i znów kliknij dalej. Po kliknięciu Zakończ program rozpoczyna import w oparciu o zdefiniowany wcześniej schemat. Gotowe. Faktura O S S została zaimportowana do ewidencji.